Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ranne i okaleczane zwierzęta, zjadane żywcem przez pasożyty lub towarzyszy z klatek, liczne choroby, agresja, brak podstawowej opieki weterynaryjnej, właściwego pożywienia i wody. Tak dziś wyglądają dramatyczne realia branży futrzarskiej w Polsce. Branży, o której przyszłości dziś rozmawiamy. Branży opartej na modelu biznesowym, w którym z cierpienia zwierząt czerpane są zyski, gigantyczne zyski, przez bardzo wąską grupę ludzi. W tym momencie 6 milionów zwierząt futerkowych w całej Polsce gnieżdżone jest w dramatycznych warunkach, w bardzo ciasnych klatkach, na gołych kratach. Przeżyją w ten sposób maksymalnie kilka miesięcy, które dzielą je od śmierci. Kiedy chorują, często nie otrzymują koniecznej pomocy weterynaryjnej. Bywa, że są stłoczone po kilka w klatkach, co może prowadzić do wzajemnej agresji, a często też do kanibalizmu. To dzikie zwierzęta, które na wolności przemierzają ogromne przestrzenie, które są samotnikami. W klatce, w nienaturalnym dla nich ścisku, nie mają jak przed sobą uciec nawzajem. Nie mają jak kopać w ziemi, pływać, skakać i wykonywać naturalnych dla siebie czynności. Żyją wbrew swojej naturze. Obraz, który wszyscy widzieliśmy w ubiegłym tygodniu na porażających nagraniach z fermy w Góreczkach, to jest prawdziwy obraz branży futrzarskiej w Polsce. Fermy należącej do rodziny głównego lobbysty branży futrzarskiej, który od lat działa przeciwko wprowadzeniu w Polsce zakazu hodowli zwierząt na futra. Branży, która co roku wydaje miliony złotych na wywieranie wpływu na polityków, na media i na opinię publiczną. Wpływu, który przejawia się w tym, że niedawny kandydat na prezydenta Polski próbuje ze swoimi kolegami wmówić nam, że na fermie widział tysiące spokojnych, zadbanych i szczęśliwych zwierząt. Wpływu, który przejawia się w propagowaniu mitów o branży futrzarskiej za pomocą uzależnionych od siebie mediów, udających niezależne i obiektywne portale. Straszy się nas upadkiem tysięcy firm odpowiadających za 3% PKB, a tak naprawdę według szacunków na rynku aktywnie działa ich tylko około 800 i odpowiadają one za około 0,08% PKB. Według rejestru Głównej Inspekcji Weterynaryjnej dziś w całej Polsce jest tylko 476 aktywnych ferm, a wiele z nich, jak w Góreczkach, tworzy gigantyczne, jednolite kompleksy składające się z kilkudziesięciu ferm. Wszystko w celu obejścia przepisów o ochronie środowiska, szybszego uzyskania zezwoleń oraz optymalizacji podatkowej. Wpływy z podatków do budżetu państwa z hodowli zwierząt na futra przyniosły w 2019 roku zaledwie około 11 milionów złotych, w przypadku podatku CIT stratę 44 tysięcy złotych. Branża futrzarska straszy utratą dziesiątek tysięcy lokalnych miejsc pracy, co jest kolejnym mitem. W najbardziej optymistycznych dla branży futerkowej obliczeniach mówi się o 4000 miejsc pracy. Pracy, do której branża szuka pracownika najtańszego, którego prawa będzie najłatwiej łamać, który będzie się bać upominać o zasady bioasekuracji nagminne łamane na fermach. Propaguje się wizerunek zachowującej wysokie standardy ochrony środowiska branży, która tak naprawdę jest jednym z największych trucicieli w Polsce. Negatywne skutki hodowli obejmują nie tylko obszar samej fermy, lecz także powietrze, wodę, gleby i organizmy żywe poza terenem hodowli, prowadząc do degradacji terenów rolniczych. To właśnie przeciwko tej degradacji w setkach miejscowości w całej Polsce tysiące mieszkańców protestują przeciwko fermom. Z tych wszystkich powodów hodowla zwierząt na futra powinna być zakazana i nie możemy się bać wykonać tego kroku. Dziś omawiane przez Wysoki Sejm będą dwa projekty nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt i innych ustaw, które stanowią szansę na wykonanie tego kroku. Są to projekty dobre, dokonujące w takich kwestiach jak hodowla zwierząt na futra przełomowych zmian. Zawierają one również dobre zapisy dotyczące zerwania z trzymaniem psów na łańcuchach, zwiększeniem kompetencji prozwierzęcych organizacji pozarządowych, zakazem wykorzystywania zwierząt w cyrkach czy zapewnienia godnej starości dla zwierząt służących w służbach mundurowych i ratownictwie. Wierzymy, że możliwa w tej kwestii jest ponadpartyjna współpraca, która pozwoli nam na przyjęcie odpowiednich poprawek, które ten projekt wzmocnią i uczynią jeszcze lepszym. Dlatego jako klub Koalicji Obywatelskiej popieramy przedstawione projekty, oba projekty, oraz liczymy na merytoryczną i sprawną pracę w komisjach. Wspólnie możemy zakończyć piekło zwierząt futerkowych w Polsce. Wspólnie możemy odmienić los milionów zwierząt. Nie bójmy się tego zrobić.
Dziękuję serdecznie.